Witaj, tutaj Woda jeden dziewięć dziewięć osiem Woda. A dziś zaprezentuję odcinek, poradnik, oto mój drugi poradnik, jak przerobić P S P oraz P S P Go z softem trzy zero cztery, yy, przepraszam, yy, P S P Go trzy tysiące cztery oraz dwa tysiące cztery z softem sześć kropka trzydzieści pięć oraz sześć trzydzieści pięć Pro B trzy. Tak. Pierwsze co robimy, to wchodzimy w opis podany tam na dole, w link podany w opisie, tak, i pobieramy plik sześć kropka trzydzieści pięć Pro B trzy przeróbka. Wchodzimy w niebieską strzałkę na dół i naciskamy pobierz. Tak. Ja już to mam pobrane, więc mi się nie musi pobierać. Tak, ja to mam tutaj. Pierwsze co robimy, wkładamy kartę lub podłączamy P S P do komputera. Wolałbym podłączenie przez kartę, lub, to znaczy ja wolę przez P S P, ale jak kto woli. Tak, podłączamy. Włączamy P S P, jeśli przez kabel robicie. Zjeżdżamy na sam bok lewo i wchodzimy w U S B Verbindung. Ja mam po niemiecku, więc piszę U S B Verbindung. Wchodzimy w to. O, i było już słychać właśnie, że zostało podłączone urządzenie. Teraz czekamy, aż odnajdzie nam urządzenie. Tak, czekamy. Jeśli przez dłuższy czas nie znajduje, wchodzimy w mój komputer i dajemy dysk wymienny E. Jeśli macie w kartę, to wchodzicie w dysk wymienny I. Tak. Teraz wchodzimy w P S P, później w gamę i tutaj wrzucamy. Ja to już mam, ale usunę to, żeby nie było. Usunę.
I tutaj mam. Jeśli wypakujesz ten plik, który pobrałeś z chomika, wchodzimy w ten plik, pojawi się P S P. Teraz wchodzimy jeszcze w gamę i cały plik trzy sześćdziesiąt pięć Pro Outdate, cały plik przenosimy do karty pamięci lub P S P na plik gamy. Przenosimy. Tak, już mamy przerobiony. P S P tak jakby już jest przerobiony. Plik już mamy. Teraz po prostu włączamy P S P. Ja teraz sobie odłączę. Tak. Wchodzimy w Memory Stick, czyli w kartę pamięci. Pojawi nam się taki jeden plik, który się nazywa sześć trzydzieści pięć Pro B Update. Wchodzimy w niego krzyżykiem. Pojawi nam się czarny ekran i po dziesięciu sekundach pojawią się liczby. Pojawią się liczby oraz, oraz będzie pisać Press R to exit. My naciskamy prawy górny guzik P S P. To oznacza, że P S P zostało przerobione. Tak, P S P mamy przerobione. Teraz wchodzimy, jeśli mamy gry. Też pokażę teraz, jak wgrać gry w tym odcinku. Wchodzimy, znowu podłączamy P S P. Czekamy, aż odnajdzie. Jeśli nie odnajdzie, to wchodzimy do mój komputer. Tak, widać, że szuka. O, i znalazło. Dysk wymienny E. Wchodzimy. I zrobią się takie wszystkie pliki. Zrobi ci się plik I S O. Wchodzimy w I S O. I ja tutaj już mam gry. Te gry możesz pobrać z dowolnych stron. Chomikuj, jak wpiszesz w Google'a gry na P S P Chomikuj, wszystkie gry powinny działać. Ja tu mam takie gry jak Bomberman, Kula World, Tetris, Lackler i jeszcze tam mam parę, ale to już nie tutaj. E, I tak oto P S P zostało przerobione. Jeśli chcesz wrzucić swoje wideo, to wrzucasz w plik wideo, jeśli muzykę, to w plik music, jeśli w-, po prostu pa-, chcesz obrazki, to w pictures. No i oto jest twoje P S P przerobione. Myślę, że mój poradnik Ci się przydał. Jeśli Ci się podobało, subskrybuj i komentuj. Dziękuję. W tym odcinku pożegnam się. Nara.